Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Będziemy wspólnie komentować mecz towarzyski. Piłkarze Evertonu rozpoczęli pierwszą połowę. Jagielka. McCarthy. Everton w natarciu. No, świetnie go ograł. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Daleko wybijają. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. Hamsik! Piłka w siatce. Zespół Evertonu teraz prowadzi. Higuain. Naismith. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Darida. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Hamsik. Sprytnie teraz. Dobre. Fantastyczna sytuacja. Uderzenie. Ależ pięknie. No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
Gol rzeczywiście kapitalny. Proszę popatrzeć na tę precyzję strzału.
Przeciwnicy przejęli. Naismith. Higuain. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Hamsik. Gonzalo Higuain.
No brawo, świetne wyjście z wodem. Nie wyszło im to dogranie. Obrona w posiadaniu piłki. Strzela! Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Cała seria udanych podań. Piłkę przejmuje drużyna przeciwnika po ładnej wymianie piłek. Hamsik. Mają liczebną przewagę. Ma miejsce, by dośrodkować. Czy jest szansa? Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Gonzalo Higuain. Czy to wykorzysta? Strzela! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Mamy powtórkę kolejnej ich bramki. No jest to jednostronne spotkanie.
Rywale nie tylko nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Będzie strzelał? Ach, niewiele zabrakło.
Przedryblował kilku obrońców, miał znakomitą okazję, ale chybił minimalnie.
3-0. Takim rezultatem kończy się pierwsza połowa tego meczu.
Ein Hinweis an alle Zuschauer, bitte beachten Sie, dass Rassismus in jeglicher Form keinesfalls geduldet
Oceniając przebieg pierwszych 45 minut, troszkę jestem zaskoczony, że pozwolili sobie narzucić przeciwnikowi ich.
sowie zu strafrechtlicher Verfolgung führt.
Zaczynamy drugą połowę. Spotkanie jest bardzo jednostronne. Zobaczymy, czy to się zmieni. Czy utrzyma się przy piłce? Gonzalo Higuain. Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni. Baines. Hamsik. A udało mu się odebrać piłkę.
Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
Higuain. Ma rację arbiter, był spalony, minimalny. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Ma wsparcie partnerów. Dobrze, wygrał to starcie. Gonzalo Higuain. Świetny, mocny punkt zespołu w ostatnich meczach.
Rzeczywiście w ostatnim czasie nie zawodzi.
Prawie, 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 ale nie opanował piłki. Jest szansa na dośrodkowanie. No tym razem udało się przejąć dośrodkowanie. Hamsik. Gonzalo Higuain. McCarthy. Ach, zachwiał się, ale wciąż mocno stoi na nogach. Dobrze dograł. Pole karne, obrońca przejmuje przytomnie. Higuain. Dobre, dalekie wybicie. Czy to wykorzysta? Nie wierzę. Obronił?
Tak, to jest niesamowite.
Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. McCarthy.
Od rzutu z autu rozpoczną grę. McCarthy. Pewna i spokojna interwencja bramkarza.
Ależ anemiczny był ten strzał.
Gonzalo Higuain. Ślizgiem próbuje odebrać. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońców. Przejęli piłkę. Gonzalo Higuain. Interesująco, fantastycznie się urwał. Dobra okazja, ależ wspaniała bramka. Myślę, że chyba dzisiaj będzie się śnił bramkarzowi rywali hat-trick.
I to chyba nie koniec jego bramek w tym meczu. Tym trafieniem całkowicie.
Po raz ostatni zagwizdał sędzia w tym spotkaniu.
Achtung, eine Durchsage: Aufgrund eines kleinen Autounfalls ist die westliche Ausfahrt des Parkgeländes
Koniec. To był tylko mecz towarzyski.
A mimo to widzieliśmy przecież mnóstwo dobrej walki.
momentan nicht passierbar. Bitte benutzen Sie die östliche Ausfahrt. Für etwaige Unannehmlichkeiten bitten wir um Entschuldigung.